Jakby ktoś się pytał, jak się czuje Trepuś, to Trepuś opowiada, odpowiadaj. Powiedz widzom, jak się czujesz. Jak się czujesz, Trepulek? No teraz nie chcesz nic powiedzieć, a normalnie to gada ze mną. <laughs> Więc powiem wam, że Trepuś jest okej. Widać, że nie boli go. Siedzi sobie w pokoiku. Co rusz go odwiedzamy tutaj z całym zwierzyńcem. Nawet mu dzisiaj kupiłam trochę kociej trawki. O, proszę bardzo. Bo jak teraz nie jest wychodzącym kotkiem, to trawka jak najbardziej. <laughs> O. <laughs> No. Pięknie. Moja owieczko kochana. <laughs> No tak, jedz sobie trawkę, jedz. <laughs> To jest taka specjalna kocia trawka. Mhm. Jedz sobie trawkę, jedz. To ci mamunia kupiła, tak. O, proszę bardzo, proszę bardzo. <laughs> Tak jak widzicie, kot szczęśliwy. Coraz lepiej się to wszystko tam goi, więc i pani szczęśliwa. Dzień doberek, dzień doberek. Kot dzisiaj zdecydowanie lepiej wygląda od pani. Zobaczcie, co tu się robi. Zobaczcie, co tu się robi. Tofi. O Jezu. Kocia. O. Tutaj Jackie. O, Jackie. Dobra, już, kochanie, bo, bo mamunia nie może tu rozmawiać. Mamunia musi dla widzów, naszych przyjaciół coś nagrać. Zobaczcie to. Ja dzisiaj wyglądam jak półtora nieszczęścia, ale po prostu cały dzień jest tyle zajęć, tyle wszystkiego do południa. Tutaj się zajmowałam jeszcze ostatnie zakupy, yy, obiadek jak zwykle, yy, praca tutaj, taram chrzan, yy, co zresztą yy, zobaczycie za chwilę. Yy, uryczałam się, no zobaczcie, no przecież czy ja mogę porozmawiać? Nie mogę, no nie mogę. <laughs> No, dziewczyny. Dziewczyny mają parcie dzisiaj na szkło. Ja zaczynam już <laughs> przygotowania i e, tak jak wspomniałam, będę robiła domowy chrzan. I do domowego chrzanu użyję sobie, udało mi się kupić w Biedronce taki fajny, jędrny chrzan, takie fajne korzenie, y, cytrynę, sól i wodę. Niektórzy dodają jeszcze cukier, ja nie dodaję. Będę robiła to oczywiście w Thermomixie, bo mi będzie łatwiej, ale oczywiście chrzan można potrzeć też na tarce, tylko proponuję wtedy to robić na zewnątrz, bo będzie piekło w pieruny w oczy. Ja sobie teraz obiorę ten chrzan, zobaczę mniej więcej ile waży i pokroję go w mniejsze kawałki, wrzucę do Thermomixu i będziemy działać za chwilę. Ale nie będę się Wam pokazywała, bo będę na pewno ryczeć jak zwykle. Mam przygotowane wyparzone słoiczki i potem to wszystko zaraz zapakuję do słoiczków. Zabie- Wrzucę sobie teraz chrzan pocięty w takie dwucentymetrowe kawałki. Przy okazji sprawdzam wagę. Mam trzysta siedemdziesiąt gram tego chrzanu. I teraz y, od razu wcisnę do niego y, całą cytrynę, żeby się jak najmniej utlenił. Wciskam cytrynę, patrzę, żeby żadne pestki nie poleciały. Całą cytrynę tu wcisnę.
Trochę soli. Umyję pół łyżeczki na tą ilość. Oj. Zamykam i mielę. Zgarniam ten chrzan co chwilę ze ścianek i włączam y, z powrotem Thermomixa. I w tym momencie mogę już dolać wody, żeby się to jeszcze lepiej rozeszło. Ale szczypie! Uh! Teraz go muszę poprzekładać do wyparzonych słoiczków. Zakręcić nakrętką i włożyć do lodówki. A to jest robota dla tego, kto coś nabroił chyba, bo ja ryczę. Nie chcielibyście mnie widzieć, chociaż mam maseczkę założoną i pewno mnie kiepsko słychać. Ale uryczę się za wszystkie czasy. Ach. Starajmy się, żeby nie było yy, w słoiku między tym chrzanem powietrza. Zakręcamy słoiczek i możemy wkładać do lodówki. Uryczałam się, ale mam to. E, takie mi wyszły cztery słoiczki chrzanu. E, no to znaczy cztery. Tego jest pół. E, I teraz ja robię tak, że na przykład ten, to pół i to sobie zostawię w lodówce, a te dwa wkładam sobie do zamrażarki. Mm, no i mam na potem. <laughs> Jeszcze jedno, nie wyrzucajcie tych skórek wyciśniętej cytryny, bo ja sobie na przykład tym potem y, czyszczę zlew. Bardzo fajnie się doczyści. A u nas dzisiaj na obiadek y, naleśniki keto z serem. Przepis na keto naleśniki jest już na moim kanale. Zabieram się teraz za zrobienie baranków z masła. I tu mam foremki, które mam już od kilkunastu lat i tak je y, cały czas używam. Y, foremki moczę przez jakiś czas w bardzo zimnej wodzie. Y, I y, masełko musi być plastyczne, ale nie za miękkie, żeby, żeby po prostu się sklejało. Przygotowuję sobie też mm, czajnik gorącej wody, bo y, z takiej kostki y, dwieście pięćdziesiąt gram wychodzą mi trzy baranki z tej wielkości foremki. I po każdym baranku y, tą formę zlewam wrzątkiem, żeby te resztki masła spłynęły i z powrotem wkładam do bardzo zimnej wody, żeby ym, schłodziła się ta forma. Masełko musi być takie, nie może być lejące, ale musi być plastyczne. Ja sobie dzisiaj to masełko wyjęłam. Trochę za długo było już w ciepłym pomieszczeniu, musiałam je z powrotem włożyć do lodówki, ale w tej chwili jest ok. I teraz bardzo dokładnie dociskając, żeby powchodziło w te wszystkie wyżłobienia to masełko, wciskam to masełko do formy. Najpierw do jednej połówki, a potem do drugiej. Zobaczcie, ja nie kładę tego tak idealnie równo, równo z formą, żeby to miało szansę się tak ścisnąć, a to, co będzie więcej, wyjdzie bokiem. Teraz drugą część. Dobrze. I teraz takie dwie części po prostu składam i bardzo mocno, bardzo mocno dociskam. Tutaj wyjdzie trochę tego masełka, ale nie szkodzi. I teraz ten spód tutaj ładnie dociskam i wyrównuję. O, tak. Teraz szykuję sobie jakiś ładny talerzyk i próbuję delikatnie podważyć tutaj tą foremkę z każdej strony po trochu. Po trochu, po trochu. I o, widzicie? I teraz wbijam sobie nóż w tą podstawę Dość głęboko, ale żeby nie przebić do końca. I delikatnie próbuję wyjąć baranka z foremki. Ściągam go teraz. Układam. Jakieś niedoskonałości można nożem poprawić. No, jest na razie korpus. Ja za chwilę go jeszcze przyozdobię, ale najpierw zrobię jeszcze dwie sztuki. Popatrzcie, baranki porobione i teraz muszę trochę je przyozdobić, czyli biorę dwa ziarenka pieprzu, robię barankowi oczka i u nas zawsze się przynajmniej tak robiło, że listeczka z bukszpanu i doprawiam mu uszka i ogonek i coś malutkiego, potrzebuję coś malutkiego na języczek. Zawsze tak robię. O, dokładam gałązkę i <laughs> może ten języczek za duży. <laughs> Zrobimy coś mniejszego. O, teraz. No i mam baranka. Wkładam go teraz do lodówki. Ten będzie nasz. A te dwa zaraz przystroję i pojadą do mamuni. Ogonek. O. I mamy te dwa baranki. Te dwa baranki pojadą do mamuni. A ten wyląduje w lodówce i będzie dla nas. Popatrzcie, ile dobroci już przyniosłam z ogródka. We folii urosła taka piękna rzodkiewa, oczywiście szczypiorek, pietrucha. Och, jak się cieszę. Zaczęło się, zaczęło.
Dogrywam tą końcówkę telefonem już, więc nie do końca wiem, gdzie mam patrzeć, żebyś, żebyście mieli wrażenie, że patrzę wam w oczy. <laughs> No, dzień pracowity. U was na pewno też, bo podejrzewam, że w każdym domku tak jest dzisiaj, tak będzie jutro i dopiero w niedzielkę luz, blues. Usiądziemy przy stole z rodzinką i będziemy się cieszyć swoim towarzystwem. Ale jutro jeszcze czeka dzień też pracowity, bo no, mam trochę tych rzeczy na liście do zrobienia. Ym, przepraszam Was dzisiaj za mój outfit, za mój wygląd. <laughs> Wyglądam jak półtora nieszczęścia, nieważne. Przy robocie nikt się nie przejmuje tym, jak wygląda, tylko po prostu trzeba robić swoje. Najbardziej cieszę się z tego, że Kicia się lepiej czuje. Widzę to po nim, widzę, że jest szczęśliwym kotkiem. A reszta się poukłada. Życzę wszystkim miłego dnia i do juterka. Pa, pa!